Rozpoczynam vlog numer cztery. Ja po awarii miałem dzień wolny, wczoraj nie robiłem kompletnie nic, nie miałem na nic siły, nie chciało mi się dosłownie nawet palcem kiwnąć. Dzisiaj wracam do tego, od czego mi oderwano, czyli brakuje mi jednej przełącznicy, dwóch spawów, a potem pokorsuję sobie, sprawdzę sygnały, zrobimy pomiary też. Niesamowite jest to, że jestem w czwartym budynku, każdy jest żywcem mokry w środku. I to nie jest mokra podłoga, to nie jest umyta podłoga. Po prostu jest duża wilgoć, jakaś niesamowita. Idziemy dalej. Jezu, tak daleko? No trudno. Dobra, kabel czeka. Ale jestem... Ale jestem ciul. Znowu nie, nie wziąłem peszla. Znowu nie wziąłem peszla. Oni nie dali, chłopaki przy montażu i znowu będzie kłopot. Tutaj tuby nie mam zbyt długiej, żeby mi wystarczyło do spawania, to prawdopodobnie zrobię tylko taki pół obrotu. Taka ciekawostka, którą tutaj mogę zastosować, a stosują to szeroko na wschodzie znajomi instagramerzy. Patrzcie, ja sobie mogę tubę podgrzać. Jest to tak naprawdę tylko i wyłącznie w celach estetycznych. Nie ma to żadnego innego wytłumaczenia, tak też twierdzą. Tak naprawdę lepiej jest wtedy tym organizować.
Wygląda lepiej. No i na tym się kończy. To by w sumie takie czasami pokręcone, yy, wiecie jak są, mm, trudno powiedzmy dostępne, albo trudno się... O. Niestety ten palnik jak czasami trochę popracuje, to potem nie pracuje, niestety. Nie był zbyt drogi, co widać. O, i taką tubę prostą po włożeniu to <laughs> będzie po prostu trochę lepiej wyglądać. To będzie cały jej, to będzie cały jej cel. Drugą też podgrzeję tak po prostu, żeby była ładniejsza. No i przy okazji y, takie zdjęcie wyprostowanych tub w ładnej przełącznicy będę mógł wstawić sobie na przykład na Instagram. Bo ostatnio jakoś zaniedbałem zdjęcia. Kiedyś bardziej się starałem, jeśli chodzi o jakieś takie artystyczne zapędy, jakieś ciekawe ujęcia. Ja lubię filmy tworzyć, no ale niestety pech jest taki, że nikt tego nie chce słuchać ani oglądać. Może przesadzam, że nikt, no bo jednak Instagram teraz mi gniecie wszystko i wszystkich. No właśnie przekroczyłem trzydzieści pięć tysięcy. No bardzo możliwe, że już do trzydziestu sześciu dolatuję, bo przecież miałem chyba trzydzieści pięć i osiem rano. A ten czas instagramowy jest dla mnie bardzo dobry. Dlatego obcinaczek przeznaczonych są już takie trochę tępe. Ale jednak to lepiej to niż zostawić takie długie opaski. Już kiedyś nagrałem film, gdzie było widoczne z bliska, bo zoomowałem. Yy, I były widoczne te takie za, jak to się nam mówi, takie ostre krawędzie tej opaski. Co to jest niebezpieczne, bo na przykład ja mam do tej pory gdzieś tutaj ślad. Tutaj? A nie, tu chyba mam do tej pory ślad takiego, takiej blizny, taka, taka resztka powiedzmy, takie naprawdę niedużo, ale widać. Po opasce, którą sam zrobiłem, sam obciąłem i potem się okazało, że mi nie pasowała, <laughs> musiałem ją usunąć. Inaczej kable ułożyć, bo nie byłem zadowolony z tego ułożenia. A to było tak właśnie za, w szafie rak, za szafą z tyłu, kable, u-, a szkoda gadać. Ja pamiętam, że się wtedy mocno zaciąłem. A nie zdarza mi się zaciąć opaską. Dobra, i teraz tylko dla efektu estetycznego, tracąc przy tym cenne sekundy, taką tubę mogę podgrzać.
Tak jak napisał to taki kolega Oleg, Fiber Workaholic, taki manik na Instagramie. No on to lubi kręcone włosy, a nie tuby. No i wytyka mi, jeśli gdzieś, przy, gdzieś pokażę zostawioną, zakręconą tubę. No koniec. To mi wytyka, żebym prostował. Lepiej jak jest taka tuba naciągnięta. To też można robić dużym palnikiem. I też robiłem bardzo często dużym palnikiem, ale kiedy jest trochę tych tub więcej, kiedy taki palnik można użyć. Byłem w kilku miejscach, gdzie chciałem taki palnik użyć, ale niestety był czujnik dymu. Niby dym się nie wytwarza, no ale jednak jakiś stres jest, że się może coś zdarzyć. O i patrzcie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jak ja tutaj ładnie ułożę, no to będzie przełącznica po prostu czysta. Wizualnie. Dobra, użyję jeszcze tych białych, póki mam. No, gaz na pewno na dole jest. Ale niestety taka jest jakość tego palnika trochę wątpliwa, ale takie palniki nie są zbyt tanie. Takie nieco lepsze. No, puściło trochę tego żelu. Efekt jedynie wizualny, ale czy lepszy? No sami ocencie. No, wygląda ogólnie, podejrzewam, że bardzo dobrze. Bardzo czysto. Dobra, tutaj musiałbym wygrzebać chętnie tego. Ten słupek. Mam takich słupków już trochę nazbieranych. Nie mam co z nimi robić. Blacha. Pod adapter.
Tutaj miałem włożone do skrzynki dwa adaptery. A, yy, to pasowałoby już dwa takie same dać. Nie, no, no trochę się różnią, ale to nie stresujmy się tym. Zrobiłem dwa takie same zaślepienia. Co tu dużo gadać. To jest bardzo dobra robota. <laughs> Nikt nie widzi. Czasami ludzie pytają, czy ja byłem na jakimś kursie, gdzieś się tego nauczyłem. Moja historia jest taka, że w dwa tysiące trzynastym roku zostałem instalatorem usług kablowych. Takim zwykłym instalatorem chodziłem z dekoderami, z, mod-, z modemami, ze switchami, latałem po skrzynkach. Nie umiałem tego robić wcześniej, ale uznałem, że no teoretycznie nie musi to być nic trudnego, czytając ogłoszenie, ale no myliłem się. Czasami jest łatwo, czasami jest trudno, zależnie od tego, jak taka, taka instalacja wygląda. Bo niektóre instalacje deweloperskie, wiadomo, fajnie, chodzisz tutaj sobie od punktu do punktu, kable masz, nie ciągniesz. Ale jak masz pójść na jakieś stare, kurcze, wieżowce, jakieś stare hotel, nie hotelowce, tylko falowce, no to to nie jest już taki, kurde, piękny chlebek. Tylko się ciągało te kable, flopowało się do tych galerii, po tych korytarzach. Ludzie się pruli, ludzie marudzili. Na przykład taka historia. Skrzynka jest powiedzmy w takim miejscu, trzeba taki kabel z dwadzieścia metrów przyflopować tam przy suficie do, do, do reszty kabli, bo kabli jest na przykład więcej albo mniej. No i raz nad takim mieszkaniem po drodze mijasz dwa, trzy mieszkania, no i raz wyszedł taki kurczę koksik. Stary, starodawny powiedzmy. Nie taki młody, tylko taki kurde gościu po czterdziestce. Widać taki ząb, ząb czasu już go trochę tam zniszczył. Napakowany. No i tak mi drze się. Co ja mu tutaj przybijam nad jego drzwiami. No i tam chwila była utarczki słownej. Nie chciałem się z nim bić. Raczej podejrzewam, <laughs> żebym nie chciał się z nim bić, bo z moją posturą teraz, a ja wtedy byłem jeszcze chudszy, bo niestety instalator to jest chudy jak szczur.
No przynajmniej taki instalator, który dobrze <laughs> osiąga wyniki, bo czasami, żeby się to nawiercić, pociągnąć, przyflopować, no to trzeba po prostu skakać. No to z założenia takiego <laughs> wyszedłem, że yy, to no błędnego na pewno, no, że instalator to jest chudy, bo nic nie je. Ja tak miałem. Wiele miałem takich momentów, gdzie terminy goniły, instalacje, kurcze, poumawiane na te same godziny. Jedna instalacja potrafiła trwać pół godzinki, inna potrafiła trwać trzy godziny. A klient czeka. A ja młody, niedoświadczony i tak naprawdę tam się nauczyłem, żeby taki koncentryk zarobić, żeby takiego, taką R J-kę zarobić, tutaj wpiąć, tam wpiąć, tu przymocować, tutaj trzeba zrobić ładnie, tu posprzątać, tu coś tam. Podejrzewam, że jakbym teraz te moje prace poglądał, no to bym się pewnie zdziwił, jak można partaczyć. No ale jednak byłem młodym <laughs> instalatorem. Wiadomo, każdy jakoś zaczynał. Starałem się zawsze jak, najmo-, jak najlepiej umiałem, ale z biegiem czasu teraz nie wiem, jakbym ocenił te moje wypociny. Typu tak jak się kabel gdzieś tam zamocowało, jak się komuś puściło za szafką i tak dalej, za regałem. Czasami to wiadomo, byle szybciej, byle szybciej. Na przykład były takie, no wieżowce powiedzmy. I przy szybie windowym na pierwszym piętrze była skrzynka. No i przy szybie windowym za windą była taka dziura i tą dziurą trzeba było puszczać kable. Że trzeba było się przewiercić, potem wpuścić za windą kabelki i na dole wyłowić. No to też były, nie były ciekawe historie, ponieważ ktoś musiał wtedy pomóc. Typu jeden kabel rzuca, drugi musi mm, powiedzmy szukać tego kabla w tej dziurze, bo czasami się pozaczepiał po inne kable i tak dalej, więc nie było tak, że ja sobie ten kabel mogłem puścić, potem on tam już na mnie czekał, bo zazwyczaj się gdzieś tam zaczepiał, trzeba było go trochę posłuchać, jak on pracuje, w którym miejscu się znajduje. No i czasem klient pomagał, czasem nie pomagał, bo to była jakaś stara babcia. No, historii co niemiara. Dobra, jestem teraz w stanie zrobić już pierwsze dwa spawy. No i to będą wszystkie tutaj. No powiedzmy, że w miarę się wyrobiłem, jeśli chodzi o długość tych włókien. Mogło być gorzej, ale powiedzmy, że sięgnę tutaj jeszcze. No o. Kurczę. Problem jest tego typu, że ja w tej torbie dzisiaj sprzątałem i tutaj wkładałem osłonki, a osłonek nie ma. Kurde. Co się teraz z nimi wydarzyło?
No kurczę, wkładałem osłonki, nie? A nie mam. Nie mam, nie mam żadnych, żadnych po prostu więcej, bo po awarii nocnej wywalałem wszystko z torby, myłem sobie narzędzia, bo były wszystkie w piachu, w żelu. Dobra, to co jest ten brud, to właśnie z tego kabla spadł, bo był pomalowany. Ja sobie tą torbę wytrzepię, ale najpierw najpierw idę do samochodu poszukać osłonek. Dobra, dwie osłonki mamy już naciągnięte. Straciłem wątek, ale opowiadałem o, moim, o mojej historii w kablówce. To w dwa tysiące trzynastym roku byłem instalatorem. Potem około dwóch lat yy, minęło i w firmie pokazała się taka potrzeba, żeby ktoś spawał światłowody, bo robił to do tej pory szef. Były uruchamiane jakieś takie sporadyczne instalacje, plus jeszcze jakieś takie dla firm różnych, no prywatne powiedzmy, że takie roboty. No i mi zaproponował, czy bym chciał zostać takim spawaczem, bo widzi jakieś tam predyspozycje lub chciałby, żebym spróbował, czy mi to pasuje. O Jezus, gdzie ten alkohol? Kurwa mać. No to powiedziałem, że spróbuję chętnie, czemu nie? I na tym moje życie się to sporo zmieniło, bo bardzo mocno się uspokoiło. Nie musiałem już gonić za tymi instalacjami, za klientami, mimo że bardzo to lubiłem i jeździłem jeszcze po godzinach normalnej pracy, robić instalacje, bo mogłem sobie po prostu dorobić w tym czasie. Było to dobre dla mnie. No ale druga sprawa taka, że na instalacjach na pewno zarobiłbym więcej pieniędzy. Jakbym robił tylko instalacje, później przyszło dużo jeszcze więcej instalacji i jak byłbym takim instalatorem, no nawet już nie etatowym, tylko bym przeszedł na swoją działalność i bym miał liczone od instalacji, bym te instalacje robił, bo Jezu, to byłoby naprawdę bogato. Kurde, urwałem sobie zielone włókno tą kamerą zasraną. Jakbym robił tę instalację, to byłbym na pewno bogatszy, ale jeszcze połowę chudszy. No chyba, by, chyba żebym żar bez opamiętania.
Nie wiem, czy mi teraz sięgnie, bo zaczepiłem sobie kamerą o włókno i mi się wyrwało. Przez to się nieco skróciło. No i teraz problem. No, to na pewno raczej problemu nie rozwiąże, a może i wystarczy. Aj, patrzcie. Zapomniałem zmienić program, bo ustawiony mam na sześć pięć pięć sześć pięć dwa, bo coś takiego dziwnego po prostu spawałem na tej, na tej awarii. No i co? Nie będę tego mierzyć, tylko zmienimy sobie na prawidłowy. Dobra, zaraz zacznę, bo przestanę nagrywać, bo coś nie mogę się skupić w ogóle na zajęciu, na zadaniu. Dobra, resztę włókien mam odseparowanych. Teraz pozostaje trochę pozawijać. Dobra, ogólnie nie jest tak źle, nie można płakać. Syfu w bajzlu nie będzie. O, o, tutaj światło tak kiepsko trochę pada. I takie jajko wyszło z tych pigtaili. No bo jednak trochę może przesadziłem, czy nie? Mogłyby wyglądać trochę lepiej. Bo wyszło takie kurde jojo.
Dobra, robimy zdjęcia, wstawiamy na Instagram. Światło kiepsko pada, a jak się doświetlę? No nie jest tak źle wcale. O, z tej perspektywy wygląda dobrze. Tutaj wygląda, jakby to się jakoś krzyżowało dziwnie, ale tak jak z dala. Dobra, wrzucam. Nie ma się co stresować. Kurde, moje ulubione powiedzenie, chyba nie ma się co stresować. Nie ma czym. No i ustawiamy na środek. Kurde, filtrem na fulla. Tak trochę chociaż, no w końcu to jest Instagram, no to filtry muszą być. Trochę hashtagów i do widzenia. Internetu nie ma. Pozdrawiam jednocześnie Omnisat, który mi się pokazał na pierwszej, pierwszej pozycji. Tak, internetu na razie chyba nie będzie, bo by się też odświeżyły lajki. A nie będę wychodził. Wyjdę potem, jak tutaj skończę ten plan minimum, bo muszę lecieć dalej. Dobra. Koniec tego dobrego. Musiałem się urwać z tych przełącznic. Mam do zrobienia jeszcze jedną sprawę. Tu jest sprawa taka trochę do opowiadania znowu. Nie lubię opowiadać, nie umiem, ale spróbuję. Miałem otworzyć mufę i zrobić cztery spawy z kabla dwa osiem osiem. Według mojego rozszycia miałem użyć tuby ostatniej niebieskiej i zabrać cztery ostatnie włókna. No i spawać się do kabla dwadzieścia cztery, w dane tam pewne cztery włókna, też ostatnie z tuby drugiej. I ku mojemu zdziwieniu ktoś, kto rozszył ten kabel, a zrobił to bardzo ładnie, bo rozszył ten kabel dwa osiem osiem ładnie na kasety, ładnie na tacki, wszystkie tacki są opisane, wszystko super, ale kiedy pociągnąłem za te włókna z tuby dwudziestej czwartej, okazało się, że to tuba różowa. Zadzwoniłem do gościa od schematów, to powiedział, że to jest niemożliwe, że tak nie powinno być, więc polecił mi sprawdzić, jaka tuba dwudziesta czwarta jest rozszyta na hubie. No i okazało się, że tam też jest tuba różowa. Więc wykonawca zrobił jednakowo, ale jednakowo błędnie i co najlepsze przedstawił jakby projekt powykonawczy z tubami, które miały być rozszyte według właśnie tego schematowca, czyli zrobił inaczej niż to przedstawiono w dokumentacji.
I podjechałem teraz w to miejsce i czekałem tak naprawdę na wieści, co ja mam robić. Czy zostawiają sobie tą kolejność, którą oni obrali yy, i trzeba to zmienić w dokumentach, czy każą im zmieniać. No i to okazało się, że każą mi zmieniać. Yy, mam się przespawać yy, w tą tubę właśnie moją, dwudziestą czwartą, która wychodzi z oplotu. I taka jest historia. Idę to teraz zrobić, a potem idę coś zjeść, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. A jeszcze mam wrócić na tę przełącznicę i bardzo bym chciał sobie te schematy, przepraszam, te sygnały jeszcze podłączyć, bo to w ogóle już się za mną ciągnie i ciągnie i chciałbym mieć to z bani i ludzie do mnie dzwonią i są już troszeczkę jakby może nie zdenerwowani, ale no mam to do zrobienia, to będzie trzecia próba, ale zawsze mnie coś odrywa od tego. Także idę, szybko zrobię cztery spawy i jadę dalej. Dobra, no to dobrze, bo tam to nie było nic wpięte, moja dwunasta to jest ta, ta, ta tutaj, także wszystko dobrze się okazuje. Dobra, to super, super, wielkie dzięki na razie. No i taki jest problem tego miejsca, że ktoś zrobił super fajnie, wszystko opisał, ale zrobił to źle. Tuba dwunasta to w rzeczywistości to jest tuba dwudziesta czwarta. I ja teraz zrywam sobie te cztery spawy. Zabieram je na drugą stronę. Otwieram tą tubę zieloną i robię cztery ostatnie. Moje włókna całkowicie wycofałem z tej tacki. Przeplątałem je przez taki kanał komunikacyjny na drugą stronę. Zdejmę sobie całą tackę nową, ponieważ wiem na pewno, że te włókna z tej tuby będą spawane do końca. To bez sensu, żebym je zostawiał część tutaj, cztery, część tam. Mi to wygodniej byłoby to tylko tam w to, w to włożyć, ale no nie robimy hały. Przez to, że wiem, że będzie do dospawania osiem tych włókien, ale to prawdopodobnie ktoś inny będzie robił. Ja mam zlecenia tylko na cztery, więc tylko za cztery będziemy mieli jako firma zapłacone. Dlatego zajmuję nową tackę, bo to będzie tacka do tego, do tej tuby. Zrobiłem cztery spawy, liczymy na zero wytłumienia i zamykam do tacki. Tackę zamknąłem. Włókna, które przyniosłem z tamtej strony mufy, są dużo krótsze. Nie pozwalały nawet na dwa obroty, więc nie miałem prawa ich skracać. Wolałem już tutaj mniejsze okręgi, bo to tylko efekt wizualny. A taki, tak jest zajebiście, tak jest zajebiście. Pozostało mi tylko tackę opisać i zamykam stąd. Spadam.
Wróciłem do sytuacji z przełącznicami. Ostatnie, co muszę dzisiaj zrobić, to wpiąć sygnał do Olta. Z Olta najlepiej skrosować już do tych odpowiednich portów, do budynku. No, wcześniej zrobić pomiary, czy wszystko jest ok. A jutro muszę jeszcze podejść, pooklejać, uzupełnić zawieszki i zrobić pomiary mocy. Dzisiaj tam już nie wejdę, bo całkiem mi ta sytuacja rozbiła dzień z, cztermi, z tymi czterema spawami, bo robiłem dwa podejścia. Najeździłem się najbardziej jak głupi. No i zostanie mi jutro to zrobić. A dzisiaj to już muszę podać numer portu, który zostanie uruchomiony, bo niestety tabelki czekają. Prawdopodobnie widzimy się w następnym dniu.